Hej, cześć, ja Odes, witam was w trzecim odcinku z F NAF trzy. Yy, tak, dzisiaj lecimy z nocą trzecią i może i spróbujemy noc yy, czwartą, ale tego nie jestem zbytnio pewien. Dobra, teraz yy, będzie dzwonił telefon. Dobra, przechodzimy na kamerę. Dobra, tutaj jest.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
Ogólnie telefon może widać, gdzie się przemieszcza. Dobra. Tak, to chodź.
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
No nie chcę przyjść. Dobra.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and speak.
O, poczekaj. O, przeszedł. Dobra, proszę, a ja sobie szybko
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time.
Dobra.
Do not breathe on the spring locks, as moisture may loosen them and cause them to break loose.
To przeszedł tędy.
In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit, please try to maneuver away from populated areas before bleeding out, as to not ruin the customer experience.
Jak zniknie nam z kamery, to oznacza, że poszedł do wentylacji. Tutaj jest. Daj audio.
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
Jakiś nie działa.
Every location is built with one extra room that is not included in the digital map layouts programmed into the animatronics or security system.
Dobra, o, przeszedł. Ja sobie tutaj na wszelki wypadek naprawię audio.
This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera. As always, remember to smile.
Dobra, exit.
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
O, tutaj jesteś, dobra. O tyle mamy ułatwienie. No i co, może coś ciekawego mogę powiedzieć. O, weszedł do wentylacji. Dobra, zamykamy wentyle. Dobra, zamknięte. E, ta, może coś ogólnie po opowiem o grze. E, jak mówiłem, to to się dzieje i ogólnie to w ogóle to ta gra, e, czyli F NAF trzy. E, o ironio dzieje się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli po ostatnim Freddy's, czyli, dwa tysiące, czyli e, F NAF jeden. E, ta, bo ogólnie też popełniłem błąd, myśląc, że F NAF jeden to sens, ale i nie jest snem, tylko, zwykły, tylko normalną pizzerią, tylko że z opętanymi animatronami, e, dziejąca się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, bo ogólnie sam F NAF to, bo ogólnie to dzieje się trzydzieści lat po ostatnim Freddy's, jak mówiłem, a to się dzieje w dwa tysiące dwudziestym trzecim, więc na logikę to jest tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty trzeci. Dobra. Co jeszcze bym mógł powiedzieć, to też miała być ostatnia gra z trylogii, bo pierwotnie F NAF miał być trylogią. Ale jednak jak wiadomo, to teraz to tak się rozwlekło, że nawet ma być film w tym roku. Znaczy, prace nad filmem, no. I ma być też nowa gra, e, Secret, Security Breach, którą postaram się nagrać na kanale. Dobra, idziesz tu. O kurde, już tutaj jest, dobra.
Przechodzi? No, przechodzi. Dobra. O, jest szósta. Jest, jest moc. Chyba podgłoszę trochę. I minigra. I, i, i gramy Chicą. Tak, może teraz trochę pozwiedzamy. Bo chyba zbytnio to tam nie zwiedzaliśmy w ostatnim odcinku. Dobra, tu jest scena, jak wiadomo. E, Tu jest e, jakaś jadalnia. Tu jest pewnie Parts and Service. Teraz tędy. E, tu jest Pirate Cove. O, o, tutaj są chyba numery do kolejnych korytarzy. Znaczy do następnych rzeczy, które można osiągnąć, żeby zrobić dobre zakończenie. Teraz tędy pójdźmy. E, Tu jest yy, te nasze, to nasze biuro. Tutaj. O, idziemy. Yy, I tutaj jest nasze biuro ze FNAFa jeden. Yy, tak. Bo ogólnie to jest pizzeria z FNAFa jeden. Tak sądząc po, po budowie, po stylu animatronów. Yy, tylko że trochę tak opust- opustoszała. To grzmi. Dobra, follow me. Teraz trzeba się uda ten. Tutaj się chyba znajdowały łazienki, o ile się nie mylę. Idziemy. A, tutaj, tutaj najprawdopodobniej są toalety. O, i tutaj, jest zamknię-, tutaj są zamknięte drzwi. Idziemy do tego, znaczy to, to się chyba znajduje w te, te, ta, ta, no. Jak wspominałem, ten secret room to się znajduje, yy, no nie, to nie jest secret room, tylko safe room. Znajduje się blisko toalet. Dobra. Error, error. I, i przechodzi poltergeist, jest nas ciszy. I tak, pozwiedzaliśmy sobie. I teraz noc czwarta. E, może być trudno, ale w ogóle też żaden fantom jeszcze nie wyskoczył. Dobra. O, już tutaj.
Uh, hello? Hello, hello?
To jak mówiłem, trudno jest.
Uh, there's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
Ale trochę łatwiej jest ten tutaj za audio.
Um, don't. After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit temporarily unfit for employees.
Dobra. O, to wspominał Spring Locka Phone
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
Dobra, pierwsza M. Co? Co już? Dobra.
Until replacements arrive, you will be expected to wear the temporary costumes provided to you.
Ładuj się. Hm.
Keep in mind that they were found on very short notice, so questions about appropriateness slash relevance should be deflected.
Ale nie jest ciężko. Jak się używa tego play audio? Bo trochę uważam FNAFa jeden za tą najłatwiejszą część.
I repeat, the classic suits are not to be touched, activated, or worn.
Z powodów tego, iż no mamy to play audio i mamy, la i mamy inne.
That being said, we are free of liability. Do as you wish. As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
No w sumie tylko jeden animatronik nas zaatakuje. O. Dobra, zamykamy. Dobra. Druga A M. Dobrze, że nie mamy żadnej, żadnego prądu. Znaczy mamy prąd, tylko... O, dobra, przechodzi. Trzecia A M. Zobaczę, czy czasem nie ma tego, no. Uh! Chyba. Uff, bałem się, że bomba nas jumpscaruje. Bo tak ma jumpscare. Wredota jedna. Przyszłeś? No chyba przyszedł. Tylko że trochę jest tutaj ciemno i ciężko cokolwiek widzieć. O, czwarta A M. Dobra. Zamykamy. Hehe. No i co? Tak, tak, to ogólnie to idzie dosyć słabo. Jak na czwartą noc, ale jeszcze będę musiał przejść noc Nightmare. Znaczy Nightmare Mode. Ty mi tutaj... Ty mi tutaj po wentylach nie chudź, bo... Bo czuć ciebie. O, piąta. Ach, w sumie to nie jest tak trudno. Dobra. A w sumie zaraz będzie... O, jest. Ej, szósta. To szybko dosyć idzie. Bo ogólnie jest szybka, ta seria jest dosyć szybka. Dobra. Teraz zaczynamy w nowym miejscu. I gramy Foxy, Foxy the Pirate. Tak, w końcu, w końcu ma, w końcu ma czelność, żeby być yy, naprawiony. No dobra, no to idziemy na Follow Me. Follow me. Follow me.
Ech, w sumie, w sumie to ogólnie ostatnia minigierka się znacznie różni, ale... Znaczy w sumie większość z was wie, bo chyba graliście we FNAFa. Ale dla tych, kto nie grali, nie spoiler. Dobra. Wchodzę. Uciekam, uciekam, uciekam. No niestety teraz za ostatni. Dobra. I cóż, to by było na tyle z tego. Mam nadzieję, że wam się podobało. Możecie zostawić łapeczkę, subika i T T P. No i cóż, żegnam.